Dziękuję. Proszę, aby pan wstał. Wysłuchał pan aktu oskarżenia. Czy rozumie pan treść zarzutu?
Tak, rozumiem.
Przyznaje się pan do dokonania tego czynu?
Absolutnie nie. Jestem niewinny, a ta cała sprawa to jest jakiś obłęd.
Pouczam, że przysługuje panu prawo do odmowy składania wyjaśnień. Chce pan z tego prawa skorzystać?
Nie, chcę wszystko wyjaśnić.
W takim razie zacznijmy od tego, co wydarzyło się 27 maja w liceum, w którym pan pracuje.
Byłem w swoim pomieszczeniu dla WF-istów niedaleko sali gimnastycznej, gdzie robiłem porządek. W pewnym momencie weszła jedna z moich uczennic, Weronika, i powiedziała, że ma mi coś ważnego do powiedzenia.
A co to była za informacja?
Powiedziała, że bardzo jej się podobam i że mogę ją przelecieć tu i teraz.
Jak pan na to zareagował?
No, byłem totalnie zszokowany, ale oczywiście od razu kazałem jej wyjść.
I co wtedy Weronika zrobiła?
Powiedziała, żebym się nie wygłupiał i że chce stracić ze mną dziewictwo.
A co pan wtedy zrobił?
Powiedziałem jej ponownie, żeby wyszła.
I wyszło?
Nie, powiedziała, że albo ją przelecę, albo pozwie mnie o gwałt.
Ty ją chciałeś zgwałcić!
Nie chciałem!
Panie Budowicz, proszę wstać. Jest pan ojcem małoletniej pokrzywdzonej, może pan uczestniczyć w przesłuchaniu oskarżonego, ale nie może pan przerywać biegu rozprawy. Proszę to zrozumieć. Proszę usiąść. Proszę mówić dalej.
Ja stanowczo wrzasnąłem, żeby natychmiast wyszła, ale ona zdjęła koszulkę i zaczęła masować swoje gołe piersi. Ja kazałem oczywiście jej się natychmiast ubrać, ale ona powiedziała, że albo się kochamy, albo zacznie się drzeć.
I co pan wtedy zrobił?
Wziąłem ją za rękę i chciałem wyprowadzić z pomieszczenia.
I co się później wydarzyło?
Ona wyrywała mi się, zaczęła się szarpać, krzyczała, że ją gwałcę, że potrzebuje pomocy czy coś takiego. A później nagle do pomieszczenia wpadła jeszcze jej koleżanka. One obie na mnie się rzuciły. Przewróciliśmy się, ja straciłem równowagę, one zaczęły mnie bić, gdzie popadnie. Weronika nawet drapała mnie po twarzy, a jej koleżanka ugryzła mnie w ramię.
Proszę powiedzieć, jak zakończyła się ta sytuacja?
W pewnym momencie one w końcu przestały mnie bić i wybiegły z krzykiem z pomieszczenia.